Felix Fox i Gwiazda Betlejemska. Płatki śniegu wirowały niczym pióra, gdy Wigilia zawitała do lasu paprociowego. Felix Fox i Hattie Hedgehog pracowicie zbierali szyszki, żeby udekorować swoją kryjówkę. Już wygląda pięknie, powiedziała Hattie, wieszając gałązkę ostrokrzewu. Teraz potrzebujemy tylko czegoś wyjątkowego na czubek choinki. Felix skinął głową. Czegoś, co świeci. Właśnie wtedy sowa oliwna sfrunęła w dół, jej pióra pokryte były śniegiem. Wieczór, przyjaciele, widzieliście gwiazdę betlejemską? Ma pojawić się dziś wieczorem nad lasem. Gwiazdę betlejemską? Zapytała Hattie. Oliwka się uśmiechnęła. Jasna gwiazda, która przynosi ciepło w najzimniejszą noc. Oczy Feliksa zabłysły. Znajdźmy ją. Wyruszyli przez ośnieżony las, a ich ślady ledwo błyszczały w świetle księżyca. Powietrze było nieruchome i rześkie. Ponad wierzchołkami drzew gwiazdy migotały jak maleńkie lampiony, ale jednej brakowało. Może się ukrywa, powiedziała Hattie. Wspięli się na Fox Hill, żeby lepiej widzieć. Kiedy dotarli na szczyt, zobaczyli coś migoczącego w połowie zbocza, lśniący, srebrny kształt uwięziony w krzaku. Felix otrzepał śnieg i roześmiał się. To gwiazda, drewniana, pokryta cekinami. Musiała spaść z czyjegoś drzewa, powiedziała Hattie. Felix ostrożnie zaniósł ją do domu. Położyli ją na samym czubku swojej małej sosny, a cekin zalśnił w blasku ognia. Może to nie gwiazda nieba, powiedział Felix z uśmiechem, ale świeci równie jasno w naszym lesie. Na zewnątrz cicho pohukiwała sowa oliwna. Księżycowe światło padało przez drzewa i przez chwilę wydawało się, że cały las rozświetlił się świąteczną radością. Wesołych świąt, Felix, wyszeptała Hattie. I tobie, Hattie, dodał Felix, i wszystkim przyjaciołom w lesie paprociowym.